Tak, teraz.
Ja robię filmik. Pięć minut przed wystąpieniem. Hmm. Zaczyna się. Proszę, wspaniały e, gazeciarz Paweł. E, <laughs> dalej nasz Schopenhauer.
Fryderyk Chopin.
Fryderyk. Mm, wspaniale się prezentujesz.
Do usług.
Ty lepiej spójrz na wspaniałe nasze
E, ko
Moje
tutaj.
kochan, kochanka Chopina.
uszanowanie.
Jeszcze w stroju, nowi ludzie.
Komputer po komputer.
Dziewczyna Chopina.
Co potrzebujesz?
Och. E, a ty kim jesteś? Przypomnij się nam jeszcze.
Ja już sama nie wiem.
E, wieśniaczka z gór. <laughs>
No co, no gram na niej, tak?
To przebieraj
A to jest sam żywy fortepian. No proszę. O. <laughs> Już, już. Dobra, chyba wszystko. Jeszcze jednej osoby brakuje. Ciebie.
Aha.
Kim jesteś?
Tusem Wojciechowski.
A, przyjaciel, przyjaciel Chopina. Dokładnie. Elegancko wyglądasz. Fajny ten, fajny ten szaliczek, naprawdę. Pasuje ci.